Upowszechnianie czytelnictwa jest jednym z najważniejszych priorytetów każdej instytucji samorządu. W Bydgoszczy najbardziej z czytania i działania, tu czytam, czytam świat, jest pani Lucyna Brzezińska-Eluszkiewicz. Za pomysłowość, kreatywność, za umiejętność dobieranych książek, za rozbudzenie wyobraźni, za tworzenie wspólnoty rodzinnej z książką. Otrzymuję nominację do nagrody za upowszechnianie czytelnictwa. Nagrody przyznawanej przez Polską Sekcję IBBY. Książka roku 2020. Powodzenia. Czytanie jest świetną zabawą. Bawcie się dalej. Ta nominacja jest już naprawdę jednym z najważniejszych i najpiękniejszych wyróżnień. Pozdrawiam. Upowszechniaczka.